Pytam i posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca zleca to, jasne? a ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Okay? Pogadamy jutro, okej? Okay? No, no więc. Hey. Hej! Słuchaj się. Pracujesz w niedzielę, co? Czemu jeszcze nie śpisz? I w noc. Kurczę, która jest? Jest pora iść do łóżka, ale wciąż jest dziś, dzisiaj. Skrabię nie teraz, nie mam do tego głowy. Proszę, co to? Prezent rodzinowy? No, bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam, podoba ci się. Szkrawie to jest... jest Co? super, ale... o kurczę, chyba się zaciął. – Co? Nie, nie, nie. Oh. Ha, ha, ha. <grystanie> Skąd wzięłaś na to forsę? <grystanie> Dragi, handluję teraz koksem. O, super. Może dorzucisz się do kredytu. Tak, <grystanie> Ta, chciałbyś. Halo, Sara, skarbie, daj mi tatę do telefonu. Wujku, Tomi, która jest godzina? Muszę z nim porozmawiać. Mamy tu. Wujku? Halo. co chodzi? Cholera, zapomniałam mu jej dać. スタート Statusu? <im sharing> jesteś tu? W związku z przetaczającą się przez kraj. Jesteś, tato? Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację, władzę. Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane. Tato? Tato? Co się dzieje? Zabranych połączeń? Gdzie jesteś, do cholery? Chodź dzwoni, zaraz będę. Gdzie byłeś? Sara, List ci nie jest. Ta. Wchodził tu ktoś? Nie, niby dlaczego. Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd. Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje? Tu kuperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy. Chorzy na co? A to? Skarbie, chodź tu! Chodź tu! Jimmy! Jimmy, Jimmy ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź! Idź! Z zabiłeś go. Sara? Rozmawiałam z nim rano. Posłuchaj mnie. Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać. Rozumiesz mnie? Tak. To mi nie chodź. Chodź. Gdzieś ty się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje? Zdążyłem zauważyć. Chodź, cholera. Co bo jesteś we krwi. To nie moja. Jedźmy z Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświrowało. Czy możemy już jechać? Zaraźli się, czy coś. I powiedz mi, co się stało. Później. Hej, skarbie. Jak się czujesz? Dobrze. Może włączymy radio? Tak, jasne. Dzięki. Wysiadły komórki. Radio po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty. Mówił, gdzie jechać. Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do chępstwa, Travis. Musimy stąd zbadać. Pojedź 70 71. 71, tak wiem. Wiedzieli, ilu nie żyje? Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę z Tommy! Nie. Oczywiście, że nie. Skąd wiesz? Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Czy Jimmy nie pracował w mieście? Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi. Okej. Okay. Zobaczmy, czego chcą. Co ty wyprawiasz? Jedź! Joel, mają dziecko. Wiem! Przecież mamy miejsce. Nie zatrzymuj się, Tommy! Wiem, co mówię. Zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma. Mogliśmy pomóc. Masakra. Chcę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł. Może moglibyśmy się cofnąć? Zawracaj. To mi! Tommy! Tommy! Ja pierdolę! Co to kurwa było, widziałeś?! Tak, widziałem. Boże, Skr skręć tutaj! Nie, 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 nie. się, ludzie! Przed czym oni uciekają? Zabierz nas stąd, staroś. Ja! O nie! Nie możemy się tu zatrzymać! Nie przejadę to. Przejadę i... przez nich do chuja. Szybko, wycofaj! Są też za nami! Tam, tam, tam! Trzymajcie się! Jedź! Hmm. <sharp inhale> Nie Mocno... i no, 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 no. Musimy uciekać! O... orzek... nas! Chodź Trzymaj się o, mnie! Okay. Tato... boję się... Zamknij oczy, Skarbie! Czego oni to robią? Patrz na mnie skarbny! Wszystko będzie dobrze. Obiecuję! Czekajcie, ich jest za dużo. Tędy, alejko! Nie. Nie. Nie żyję! Cholera! Zaraz będziemy na miejscu. Za moment przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Joen! Ruchy! Go do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę! Spotkamy się tam! Szybko! nie możemy go zostawić! Nic nie będzie. Jeszcze kawałeczek. Doganiają nas. Potrzebujemy Wstać! pomocy! Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma żółta. nogę. Okej. Nie jesteśmy chorzy. Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy. Tato, a co z wojkiem Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej? Okay? Jest z małą dziewczynką. Ale. Tak jest. Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko nie. Proszę nie. O nie. Co to? Przesuniączki skargi. Wiepko, nie wiep. Wie. O Boże. Wiem, że będzie skarbie, nic nie będzie, nie zasypię. Czekaj. się. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo bądź. Chodź, małenko, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara, kochanie, nie robi tego, nie robi tego, proszę. Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się. Na ulicach leżały rynku. dziesiątki, setki ciał. Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekły raporty Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy swoje. Los ręce. Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy. Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniego kwarantanny. Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą. Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy świetliki. Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy. Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików. Dal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w siebie.